Znaki ostrzegawcze. Część druga. A7. Ostrzega o skrzyżowaniu z drogą z pierwszeństwem. A8. Ostrzega o skrzyżowaniu, na którym ruch odbywa się dookoła wyspy lub placu w kierunku wskazanym na znaku. A9. Ostrzega o przejeździe kolejowym wyposażonym w zapory lub półzapory. A10. Ostrzega o przejeździe kolejowym niewyposażonym ani w zapory, ani w półzapory. A11. Ostrzega o poprzecznej nierówności jezdni. A11a. Ostrzega o wypukłości na jezdni zastosowanej w celu spowolnienia ruchu pojazdu. A12a. Ostrzega o występującym po obu stronach jezdni zwężeniu, które może powodować utrudnienia ruchu. A12b. Ostrzega o występującym po prawej stronie jezdni zwężeniu, które może powodować utrudnienia ruchu. A12c. Ostrzega o występującym po lewej stronie jezdni zwężeniu, które może powodować utrudnienia ruchu.